Teraz zaprezentuję wiązanie haczyków z wykorzystaniem przyrządu, który składa się z 4 wykałaczek i jeszcze w środku mamy element dystansowy. Długość tego elementu dystansowego to jest 45 mm. Dlaczego wybieram ten zestaw? Zaraz przedstawię. Tutaj mamy przyrząd związany z 4 wykałaczek bez elementu dystansowego. Jak widzicie, te odległości pomiędzy wykałaczkami są małe. Jeżeli na przykład nawiniemy żyłkę, to potem możemy mieć problem, żeby tutaj pomiędzy te wykałaczki włożyć haczyk, który ma większy rozmiar. Natomiast na tym przyrządzie bez problemu możemy dosyć głęboko włożyć tutaj haczyk i bez problemu wykonać wiązanie. Jak wiążemy? Tutaj z tej strony jest to żyłka, która będzie biegła do naszej wędki. Ja tutaj do wiązania wykorzystuję plecionkę, dlatego że dobrze widać na filmie. I teraz przytrzymujemy tutaj lekko i robimy pierwsze owinięcie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7 owinięć. I teraz tą końcówkę żyłki przeciągamy przez otwór. Chwytamy tutaj i teraz wkładamy nasz haczyk. Trzymamy tutaj tą końcówkę naszej żyłki i powoli palcem zsuwamy. Puszczamy przyrząd i ściągamy naszą plecionkę w tym przypadku. I teraz ustawiamy jeszcze tutaj, żeby nasz węzeł, nasza żyłka, która będzie potem do wędki, była z tyłu tutaj. Łopatki ściągamy mocno i odcinamy nadmiar żyłki tutaj. Mamy przywiązany haczyk.
Teraz zaprezentuję wiązanie na tym mniejszym haczyku. No tutaj jest akurat z oczkiem, ale to nie ma problemu z tym. Również tutaj przykładamy naszą plecionkę. Wykonujemy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7 owinięć. Przekładamy tutaj tą końcówkę żyłki przez środek naszego wiązania. Teraz pomiędzy tutaj te wykałaczki wkładamy nasz haczyk i delikatnie suwamy tutaj nasze wiązanie. Puszczamy przyrząd i ściągamy naszą plecionkę. Lekko ściągamy i tak jak poprzednio ustawiamy sobie tutaj żyłkę, żeby była z tyłu naszej łopatki. Jeżeli to by była łopatka, ściągamy mocno, bierzemy nożyk, odcinamy i mamy przywiązany gotowy haczyk już. W ten sposób. Także przyrząd jest bardzo wygodny w użyciu. Tym bardziej, jeżeli mamy problem na przykład, żeby schwycić tutaj haczyk i potem wykonać na nim odpowiednie wiązanie. To jak sami widzicie, jest to bardzo wygodna praca. Nawet jeżeli wpadnie nam do wody, to nie utonie, ponieważ jest z drewna, będzie pływał nam na powierzchni. Także zachęcam do korzystania z tego przyrządu. Dziękuję bardzo za uwagę. Zapraszam na kolejne filmy.